Ludziska kochane, wy nie macie pojęcia, jak ja się cieszę, że was tu aż tyle i że ja was wszystkich widzę. Że was nie trafiło, bo to cholerę gorsze niż wojna. Jak pragnę zakwitnąć. Jak za okupacji Germańcy byli, to ich przynajmniej widać było, jak po ulicach łazili. A tego, słuchajcie, świństwa nie widać, a jest. I łapankie robi znienacka. I haps. Wczoraj czterysta, dzisiaj trzysta pięćdziesiąt, jutro może z pięćset. No jak babcie drybcie. Wyliczanka koronowanka. Na kogo wypadnie, na tego bęc. A szykowali mi się z moim Józkiem do Szwagroszczaka na Mazury. Na wesele. Józce nawet nową kieckę sprawiłam. A jakże? Trzeba się pokazać. Włączyłam T V, żeby zobaczyć, jaka tam aura będzie. Co by korzonków tudzież inszych części cielesnych nie przeziębić. Aż tu nagle uszom nie wierzę. Józek, hono tu! Krzyknąłem na mojego ślubnego. Ty, co oni tam barłożą? Jakiś koronaświrus po Polsce lata? Ba, nie tylko po Polsce, ale i po całym świecie. I ludzi zabija, gdzie ich tylko przykarauli. I nawet schować się nie ma jak, bo go psia nędza w ogóle nie widać. A Józio na to, Ziutka, ty się lepiej do usznego doktora wybierz, bo słuch to ci widzę nawala. Nie świrus, tylko wirus. Koronawirus. Wirus? I do tego w koronie? Jezusicku! W koronie to był Boluś Chrobry, Kaziu Wielki, ale wirus koronowany? Toż to samozwaniec jakiś. Jak pragnę zdrowia. Na łebce koronę założył i w naszej kochanej ojczyźnie psia kostka się panoszy? Nie chce mi się wierzyć. Na drugi dzień, słuchajcie, mój Józio wraca z roboty, a wygląda jak jaki Don Kichot albo inszy rycerz średniowieczny. Ten świrus to ci chyba na łeb upadł, mówię. Z bitwy pod Grunwaldem wracasz, czy co? A on na to, że z Hawiry na ulicę nie można wyjść, jak tylko w masce albo w przyłbicy. Bo to zaatakować może nie wiadomo skąd. I on se właśnie taką oto przyłbicę przysposobił.
Wychodzę do warzywniaka po ziemniaki, a Józio, a maskę założyłaś? A co to ja, aktorka jaka? Toż do sklepu idę po ziemniaki, a nie na bal maskowy. Słuchajcie, a jak wyszłam w tej masce, to mnie nawet sąsiadka z dołu nie poznała. I ja jej też zresztą. Wychodzę na ulicę, patrzę, a wszyscy w tych maskach łażą i tylko ślipiami zawracają, bo reszty facjaty nie widać. A jeden od drugiego na dwa metry pryska. No koniec świata. Żeby człowiek człowieka się bał, co to się narobiło? Słuchajcie, do tego wszystkiego zadzwonił jeszcze szwagier z Mazur, że to jego syna wesele nijak w kwietniu odbyć się nie może. No bo słuchajcie, jak tu się żenić, jak się młodzi przy ołtarzu pocałować nawet nie mogą? No bo wiadomo, jeszcze nie familia, a jak nie familia, to dystans na półtora metra ma być. A gdzie gorzko, gorzko? A gdzie pierwszy taniec? Muniakami przed kościołem sypnąć się nie da, bo wiadomo, kto tam na tę ulicę nakichał i tych świrusów nasiał. A gotówki teraz nikt nie używa. Wszyscy tylko online płacą. Słuchajcie, za parę dni słyszymy, a tu szczekaczki po ulicach jeżdżą i z megafonów leci: zostań w domu, zostań w domu. No myślałem, że hisia dostanę, jak to usłyszałam. Mówię no do Józia, no pomrzemy z głodu, nie mamy żadnych zapasów. A Józio mnie pociesza, Ziutka, nie martw się, coś wymyślimy. Na początek musimy wziąć se psa. Psa? A po kiego czorta nam pies? Haha, kochaniutka, pies to teraz będzie na wagę złota. Bo jak psa posiadasz, to przynajmniej z hawiry możesz wyjść. Bo jak masz, a raczej pies ma tak zwaną pierwszą potrzebę, a jak nie, to musisz siedzieć w domu jak w więzieniu. A jak pierwszej potrzeby nie masz i wyjdziesz pospacerować, to ci od razu władzuchna mandacik wlepi. Józiu, a ja tam sobie nie winszuję, żeby mi jakiś tam pies przed nosem ogonem majtał. Ogon to ja już mam. Wychodzę do sklepu ogon, do apteki ogon, na pocztę ogon. No jak nic, P R L nam wraca jak, jak bumerang za sprawą tego świrusa w koronie.
A jak już tak yy, naprawdę nam się zachce tych spacerów, to psa se pożyczymy od sąsiada. Cwajnos trochę się jeży, ale mordkę ma przesympatyczną i nic nam nie zrobi. No i tak słuchajcie, siedzieliśmy na tej wannie, jak tam, a, kwarantannie. Józio co parę dni zamaskowany wychodził, co by zapasy tego odkażacza uzupełnić. Codziennie my stosowali kieliszeczek tego odkażacza dla zdrowotności. Aż tu nagle coś mi we łbie zaświtało. I mówię do starego: Józiu, ten świrus to tylko nad ciałem zapanować może, ale nad jedną częścią człowieka nie może. A Józio się pyta, a nad jaką? No nie wiesz. No nad taką na literę D. Zaraz. Ale ta część też należy do ciała. Oj, Józiu, głuptasie, tobie zawsze jakieś sprośne myśli w głowie. Nie o tę oddolną część mi chodzi, tylko o duszę. A nie słyszałeś, że śmiech może być zaraźliwy? No. To słuchaj, jak wypuścimy tego wirusa śmiechu na tego samozwańca, to od razu będzie uciekał, gdzie pieprz rośnie, aż koronę zgubi. Przeżyliśmy już niejednego wroga, nie jeden najazd. Z zarazą bolszewicką daliśmy radę. To i teraz damy radę. A po państwa minka widzę, że już nie jedna duszyczka przed tym świrusem w koronie się obroniła. Polak potrafi.